sto osiemdziesiąt cztery, sto osiemdziesiąt sześć. No to to jest odczuwalna różnica.
A skąd tu jest szkło? Pękło coś?
Nie, mi nic nie pękło, Agusiu. Wiesz co, Tomek, wydaje mi się, że jeżdżę na trzystu sześćdziesięciu hercach.
Ale się nie
Mm.
Co?
Ale zaraz na twoją prośbę sprawdzę.
Bo zobacz, to jest taki kawałek, nie wiem, czy to jest plastik, czy co?
Mm, tak, trzysta sześćdziesiąt herców jest enabled. Enabled.
Antosiu, nie za długo już w tym, w tym siedzisz? No nie wiem.
Nie, bo to jest, to jest event, który był, w sensie były prekwalifikacje robione przedwczoraj i wczoraj.
Jestem innego zdania.
Wiem, że może odpadło któregoś ten.
Nie.
I teraz jak startujemy? Znowu z, z, ten, z very beginning. Znaczy z very end.
Dobra, powodzenia, drugi wyścig.
Dobra, Mastulik, jesteś wykąpana.
A, nie, drugi startujemy z miejsca, na którym skończyliśmy. Uuu.
Antoś, czy zrobić ci już mleczko?
To moi mili, właśnie startujemy drugi wyścig u Kacpra Sztuki.
Antoniku, czy zrobić ci mleczko?
Jak słyszycie, moje dzieciaczki jeszcze nie śpią. Wyścig drugi startujemy z pozycji piętnastej, czyli przeskoczyliśmy o piętnaście pozycji do przodu. Niektóre zyskane błyskotliwym wyprzedzaniem, niektóre wyjątkowym szczęściem.
Ładna woda?
O, jasny gwint, już.
No.
No ja tu się produkuję. Zamiast włączyć spotera, ja włączyłem komentatora YouTube. Still there. Co szczęście w peryferiach widzę, co iRacing mi tutaj proponuje. Idzie. Gdzie pan się wybiera? Ale tam się działo. Oczywiście ktoś nie trzymał hamulców, jak powinien był zrobić w takiej sytuacji. Co, tu nie mamy przedniego skrzydła? Mamy jednak. On jednak ma przednie skrzydło, rozmyślił się. Idzie albo nie idzie. Ma przednie skrzydło albo nie ma.
No nie, nie.
One są z brudem, kochanie.
Ale nie to te, to to z nosa.
Jakie?
Kozy.
Kozy z nosa?
Nie.
Kozy normalne?
Tak.
Mm.
Wspaniałe te zimne opony.
Podejrzewam, że raczej mm, kozy...
Nie chcą kleić.
Nie, one dają mleko, raczej kóz się nie je.
Mam odrobinę balans do tyłu.
No w sensie, być może gdzieś tam jedzą, ale
Zobaczymy, czy to cokolwiek pomoże tutaj doganiać chłopaków.
wydaje mi się, że nie do końca.
Tych zdolnych wirtuozów czterech kółek. Pięciu kółek w zasadzie, bo kierownica też kółko. Chociaż w sumie w tym samochodzie nie było, nie było tematu, dobra. Nic nie mówiłem.
Już daję, właśnie wodę wstawiam.
On tutaj mówił wszystkie słowa, których ja się uczę. Z Julką. A więc całą bajkę rozumiem.
Tak się cieszę. A ty, Antosiu, rozumiesz? Wow! Jesteście genialni. Brawo dla was, kochani.
Jak tam przód? Czy przód już planuję sklejać? Chyba planuję. Czy mogę już więcej wymagać od przedniej osi? Chyba mogę. Marku, jak czujesz tempo, to mów. Nie będę przecież chłopa trzymał za mną.
Jak wasze ząbki, dzieciaczki?
Jechaliśmy cały wyścig razem.
Ja nie no, przecież mi bolą.
Nie, nie. Pytam się, jak, czy są czyste, czy myliście je dzisiaj?
Ja dzisiaj rano...
Nie myliście ząbków?
Ja dzisiaj rano nie myłam.
Oj, no to misia. To Lesiu myj.
Ja dzisiaj rano nie myłam.
No to tym bardziej Lesiu umyj.
Nie myłam. Myłam dzisiaj rano.
Ale tak czy siak na wieczór trzeba umyć, kochanie.
Czy tylko ćwiczenia, okej? Ale nie.
Miśku, ale rano też nie myłeś ząbków, kochanie. A była dzisiaj czekoladka, prawda, rano?
No.
No, chcesz, żeby ci robaki zjadły zęby? No właśnie, kochanie.
Ale ja umyłem.
Kiedy?
Ja, ja
No, ze mną nie jesz, kochanie.
bo,
Może to nie ten dzień ci się pomylił, co?
bo ja,
Pomyliony?
ja miałem coś
No, a teraz umyjemy ząbki? Coś powiesz? Dobra, biorę nożyczki i wam obcinam pazurki.
Troszkę mi tu kolega zajechał.
I obcinam wam pazurki, bo macie bardzo długie i sobie drapiecie się niepotrzebnie.
Ale nie przejmujmy się. Mamy Marka przy nas.
Antoś po buźce, a Nastunia po drap, drap sobie robi.
Marek wie, jak się w tej sytuacji zachować.
Robimy tak, elegancko wam obetniemy pazurki. Włączę sobie tutaj kamerę i wszystko działa.
Ja po prostu będę cieniem.
Uwaga, będę gwiazdka na rękach.
Dobry.
Będę jechał za Markiem jak cień.
Gniazdka?
Everybody.
Dobra, Nastunia, to chodź.
Jak ten Polak za inną osobą z Polski próbującą mówić po polsku, po angielsku.
Proszę chwilę poczekać.
No widzisz, Marku, to nie jest tak łatwo tam Michała wyprzedzić.
Dobrze, teraz tutaj usiądź obok mnie.
On stosuje strategiczne bloki. On zjadł zęby na tym sporcie ewidentnie. I on już nie ma czym gryźć.
To tu masz pięknie, jeszcze drugą rękę. Tam są pięknie. Mam pomysł. Trzymaj drugą ręką tutaj tak telefon, dobra? Będzie bardzo umarł.
Ale Marek sobie poradził. Marek znowu potwierdza, że no nie bez powodu umie w to.
Tutaj mam
Bym się raz złamał. Głośniej.
Wiem, ale to wtedy nie się jeszcze bardziej pozamienić. Szkodziło się potem. Jak się złamie, wytrzymaj, czy nie wytrzymaj kiedyś. Znowu. To też zrobić. Ale było za dużo.
Że się tam kukał, kukał.
Poczekaj na to.
Hmm. No i teraz ja muszę zakukać tutaj do Michała.
Znak paznokciami w swoją rękę.
To chyba tak.
Okej.
Tak, myszko, no bardzo.
Lecimy dalej. Jest pierwsza dziesiątka.
Początek był trudny.
Ale my nie powiedzieliśmy jeszcze ostatniego słowa. Marek tam nam przygotowuje przeciwników. Naszych tutaj kolegów simracingowych.
Ty będziesz to trzymać? To super! Jasne, trzymaj. Ja myślałam, że jeszcze jesteś zajęty. Dziękuję. Oj, troszkę jesteś za daleko, synku. Nie widzę. Tak trzymasz. Tu. <laughs> Więc musisz się przestań opierać, przestać się opierać. Wiesz? Trzymaj. Tak. Trzymaj. O, doskonale. I tak będzie lepiej. Trzymasz? O, super. Pięknie.
Troszkę daleko, ale może troszeczkę tego cienia jeszcze mam. Wiem, że Marek już teraz będzie... On będzie tam kłuł. On będzie wgryzał się w tę w tę drabinkę.
Oj, myszko, nie widzę, żebym ci latarnię obcięła.
Oho.
Włączaj latarkę, szybciutko.
Przepraszamy wszystkich widzów za te słowa. Były one efektem emocji.
A jak ci oberwę paluszka, to co? Mówię, nie zdjęcia, latarkę. Misiu!
Ze spokojną głową ten gracz użyłby na pewno czegoś bardziej poprawnego politycznie.
Misiu, nie zdjęcia, <laughs> latarkę mi włącz, synu.
Bartku, witam cię. Planuję cię wyprzedzić. O, brawo. Brawo, jak on mi zaimponował teraz. Teraz, Bartek, trzymaj tempo. Daję ci kredyt zaufania, ale trzymaj tempo, dogani ich.
<laughs> Chodź, tą fryzurę obetniemy teraz.
Goni ich, Bartek.
No, muszę obciąć, to zaraz będziesz Dalej, dobra? Dasz pauzę?
Osiem.
To jest jakbyś grał jednocześnie i w menadżera, i w F jeden.
Chodź. Chwileczkę. Ale tutaj muszę włączyć na sobie wiesz? Ale można kilka pasek już.
No ale tak drzwi nie możesz otwierać, no bo to tak to my ich nie dogonimy.
Chyba wystarczy. Już wystarczy widać, co? Bo jest bardzo dużo i w iPadzie, wiesz, i w telefonie, i siódmym. A ty chyba dzisiaj do szkoły nie spałeś, co?
Tak.
Napisać piosenkę?
Ale jedno jest pewne, Bartek, Bartek robi takie brawurowe ruchy.
A dzień dobry.
Brawurowe ruchy często oznaczają
To tylko ten to tak.
kredyt zaufania.
Dzień dobry.
A jak bywa z kredytami, nie wszyscy są wypłacalni.
Może.
Leszku, ja tu jestem. Ciasno, ale własno.
Dobra, teraz e, telefon daj.
A tym więcej mleka.
No dobra.
Coś już więcej to synek.
Gdzie?
Dam ci mleczko już.
Teraz dalej, prosto w legowisko zła.
Poczekaj, dobra. Uważaj, żebyś nie wypadł z
Jeszcze mam jeden straszny suchar.
Nastuniu, umyj ząbki i chodź do spania.
Dalej, dalej, przyczepność gadżeta.
Pokaż. O co? Ale jest już po ósmej.
Co się, synu, dzieje? Dawaj, laleczko. Już daję ci. Ty masz pampersika? Już dam skarpetki na nogi.
Dobrze, idealnie chłopaki są bok w bok, więc będą jechali w miarę podobnie.
Chyba ci ciepło było, je zsunąłeś, tak?
My się załapujemy za nimi. W cień aerodynamiczny Marek tam z przodu. Dobrze, Marek jedzie.
Już tobie się
No, to był błąd, to był kosztowny błąd.
Nie, nie, popek, Antosiu.
Dobra, Bartek nie jest w slipstreamie. To dla nas bardzo dobra wiadomość.
Dobrze, ja teraz będę sprzątała, to będę rozkładać to już. Yy...
No więc ja teraz za Bartkiem. Jak cień. Można było to zrobić wcześniej, zrobić lepsze kółko, być bliżej go wyprzedzić tutaj.
A co jeszcze dla niego zrobiłam? Co?
Ale nie można mieć wszystkiego.
Potrzebuję, żebyś się zsunął.
Tak, przegrzej tył, będzie ci się jechało łatwiej.
I Daj. Zielone.
O nie! To był błąd. To był mój błąd, przepraszam cię. Oh, tu się już nic nie uratuje. A był dobry wyścig. A to był dobry wyścig. Oh. Zobaczmy,
No to ja może też róże posprzątaję.
co ja tu zrobiłem.
To ja może też róże.
Nie, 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 możesz, możesz. Tylko wtedy te pieniądze już pójdą dla klasy, nie dla ciebie, wiesz o tym?
No wiem.
No tak, byliśmy tu odrobinę za blisko siebie. No trudno. To jest część wyścigów. A jest fast repair. Chyba mogłem dojechać. Szybciej by było. No ale tak czy siak. Słuchajcie, kawał przyjemnego ściganka. Ach, ale było super. No. O, Przemek tam wszystkich objechał równo. Nie, to już nie będę tutaj. Nie będę tutaj chłopakom psuł wyścigu. Ależ to było przyjemne. Zobaczmy sobie ten początek.
Zadowolony jesteś, Michał Zając?